Cześć, cześć, cześć. Mam dla Was krótkie wiadomości. Niektóre mogą być nieco spóźnione, znaczy krótkie, no zobaczymy, czy będą krótkie. Bo temat chcę ogarnąć w jednym wideo, zamiast rozbijać na poszczególne e, subtematy. To będzie jeden dłuższy filmik, albo nie taki długi. Nieważne, kto by się tym przejmował. Wiadomości. E, w tej chwili rozpoczęliśmy dziesiąte urodziny War Thundera. Z tej okazji dzieje się bardzo dużo. Co tu można ciekawego zobaczyć przede wszystkim? Oczywiście będzie zlinkowane w opisie pod spodem wszystko po kolei. Przejdźmy na stronę naszego Gaijina kochanego, na samą górę. I po kolei. Z okazji naszych dziesiątych urodzin tej gry Gaijin wprowadził masę rzeczy, od których boli głowa i nie wiadomo, za co się zabrać tak naprawdę. Ale od początku. Punkt pierwszy programu. Przeceny. Od trzydziestego pierwszego października do siódmego listopada mamy pięćdziesiąt procent taniej wszystkie modyfikacje, talizmany, backupy dla wszystkich pojazdów wszystkich nacji. Z wyjątkiem tych świeżo dodanych z Fire and Ice, z tego co tu jest napisane. Zaraz sprawdzimy w grze. pięćdziesiąt procent przeceny na konta premium w grze kupowane za Golden Eagles, za złote orzełki dziewięćdziesięciodniowe i trzystosześćdziesięciopięciodniowe. I przecena na sklepie Gaijina na konto sto osiemdziesiąt dni. Do tego dojdziemy za chwilę jeszcze, jak będziemy pokazywać następny punkt programu. Jeden z następnych punktów programu. pięćdziesiąt procent taniej wszystkie ceny w Srebrnych Lwach i Złotych Orłach na wszystkie pojazdy w grze wszystkich nacji. Nie dotyczy to pojazdów dodanych w patchach Drone Age i w patchach Fire and Ice, czyli w dwóch ostatnich patchach. Nie dotyczy to też pojazdów y, dywizjonowych. Jak to wygląda w grze? Tu mamy naszego a, eventowego Brumba, e, Sturmtigera, a do niego za chwilę w takim razie wrócimy. Proszę bardzo. Otwieramy drzewko. Wszystko tu jest pięćdziesiąt procent, pięćdziesiąt procent, pięćdziesiąt procent. Diana nie jest pięćdziesiąt procent, bo została świeżo dodana. Glorious został świeżo dodany, więc nie ma pięćdziesiąt procent.
Aviation to samo, wszędzie są pięćdziesiąt procent zniżki, z wyjątkiem niektórych pojazdów, które zostały świeżo dodane albo są szwadronowe, dywizjonowe. Więc wszystko w dużych ilościach, intensywnie, w każdej jednej nacji, do wyboru, do koloru. No dobrze, to wracamy do naszego Sturmtigera. Sturmtiger, proszę bardzo, Sturmtiger ma osobny cały event. Discounts wykreślamy z listy do omówienia. Sturmtiger, e, bardzo ładny pojazd, ale po pojazdach testowych wygląda, że będzie taki trochę, może nie tyle glass cannon, bo on ma cholernie gruby pancerz, ale to będzie pojazd, który będzie dostawać bęcki. Chyba że będzie gdzieś z ukrycia atakować. Między trzydziestym pierwszym października i czternastym listopada będzie do wygrania kilka specjalnych nagród. I jak to będzie wyglądać? Co dwa dni, trzydziestego pierwszego października, drugiego, czwartego, szóstego, ósmego, dziesiątego i dwunastego listopada będą się pojawiać nowe misje do wykonania. W ramach tych misji należy ucykać trzydzieści pięć tysięcy punktów w bitwach. To są takie te, jak mamy podsumowanie bitwy, to tam jest taka kolumna z gwiazdkami. Trzeba ucykać trzydzieści pięć tysięcy punktów, grając wyłącznie Ground Battles. Trzeba grać czołgami. Inne się nie liczą do tego. Trzeba używać pojazdu z rangi trzeciej albo wyższej, chyba że jest to pojazd eventowy, to wtedy można używać e, wcześniej, e, wcześniejszych R, ale inaczej musi być trzecia ranga. Za wykonanie jednej takiej y, paczki misji, one są ważne tylko dwa dni, więc tu trzeba się spieszyć, żeby to wykonać. Wchodzimy sobie tu, proszę bardzo, achievementy i tu jest Dreams Come True i mamy tu rozpisane, co jest do wygrania i jak to wygląda. I zadanie wygląda tak, że jest przez dwa dni, ma swoje mnożniki tu rozpisane, w zależności od tego, czy gramy w arcade, czy nie. Jeżeli gramy w R B, to dostajemy trzydzieści procent więcej eks-, y, punktów do zadania. Jeżeli nie, to gramy za sto procent. Ale to jeszcze jest mnożone przez, y, rangę pojazdu. Y, na niższych rangach jest, y, tylko osiemdziesiąt procent tego, co zarobimy w grze. Na wyższych rangach jest dodatkowe dwadzieścia procent więcej. Więc tu można sobie w-, skumulować to troszeczkę więcej. Jak gramy w wysoką rangę pojazdów naziemnych w Realistic, to będzie to szybciej lecieć. <coughs> W każdym razie wykonujemy jedno zadanie.
W dwa dni mamy na wykonanie. Wykonamy jedno zadanie, dostaniemy taki tytuł pod nazwisko gracza. To jest taki tytuł, jak ja mam tu na karcie rozpisany, że jestem Yamato Damashi. Jeden z tych tytułów, to to jest ta dziesiątka. Wracam do achievementów, proszę bardzo. To jest taki tytuł dziesiątka. Jak wykonamy dwa takie, dostaniemy dekala. Nie powiększę go tu, powiększę go na stronie. Taką naklejkę na czołg. Za wykonanie trzech jest taki piękny krzyżyk, dziesiątka rzymska na dekor-, dekoracja trójwymiarowa dla statków. Naklejka z dziewczynami na pojazdy za cztery takie zadania. Za pięć takich zadań trójwymiarowy tort na czołgi. Za wykonanie sześciu tych zadań nagroda główna, czyli Sturmtiger albo Sturmmorser, jak tu jest napisane, w zależności od tego, jak, w, który, w której części świata się go nazywa. Sturmtiger. I na koniec jest loading screen za wykonanie siedmiu tych zadań. Tak to się prezentuje. Tak wygląda ten Sturmtiger, ranga czwarta, battle rating sześć trzy. Ma bardzo gruby pancerz z przodu, sto pięćdziesiąt milimetrów, będzie ciężko to przebić. Zarówno wyższ, niższa płyta ma tylko setkę, więc tu trzeba będzie uważać. Ma to to na pokładzie czternaście takich pocisków tylko i wyłącznie i jest to pocisk totalnie od czapy, sto trzydzieści kilo T N T na pokładzie, jak to rypnie, to po prostu jest pozamiatane i nie ma co zbierać i właściwie to jest one hit na cokolwiek. W ramach ciekawostek to jest arm, rakieta de facto, w kategorii rakietowej, więc to nie jest liczone jako działo, ale gdyby to potraktować jako działo, to w grze jest tylko jedno większe działo dostępne w tej chwili na pokładzie H M S Hood o jeden milimetr kaliber większy. To jest tak, taki sobie pocisk. Dobra. Sturmtiger event OK. To lecimy dalej. Achievements. Jest tu War Thunder Anniversary. Wlepka z dziesiątymi urodzinami znowu dla pojazdu. Wykonanie jest bardzo skomplikowane. Należy zagrać jedną misję, w której będziemy mieli aktywność siedemdziesiąt procent lub więcej, używając pojazdu z ery trzeciej lub wyższego. I tyle. Nie ma żadnych innych wymagań. Także to się zdobędzie de facto przy okazji. To to jest takie coś.
Kolejny event, jaki tu mamy tak naprawdę, to tu się przełączę z powrotem. <clears throat> Tu mamy te nasze pin prezenty w większej wersji dostępne, szczególnie te dwa nas będą interesować. Naklejka z dziesiątych Sturmtigera, naklejka dziesiąte urodziny i pin-upy dziewczyny. Bardzo zacne. Wracamy do anniversary. Naklejka dziesiątka. Taka sobie bym powiedział. <clears throat> Sturmtiger omówiony. dziesięć pojazdów. Do czternastego listopada praktycznie cokolwiek byśmy nie grali, zdobywamy punkty. Za zdobycie odpowiedniej ilości tych punktów dostajemy milestone, na którym z loso-, ze skrzynki wpada nam losowo jeden z pojazdów, które widać na ekranie. Jeżeli po-, wszystkie te pojazdy z tej listy już posiadamy, to zamiast takiego pojazdu będzie nam wpadać trzy dni konta premium. Ale jeżeli nie posiadamy któregoś, to najpierw dostaniemy ten, którego nie posiadamy, losowo z tej puli. To jest T B trzy M rosyjski, I dwadzieścia dziewięć, J pięć M, A trzynaście Mark dwa z trzydziestego dziewiątego. Bardzo fajny francuski płatowiec z pierwszej rangi, praktycznie samolot rezerwowy. Kopa ma olbrzymiego, ma sześćdziesiąt pocisków po trzydzieści na działko, kalibru dwadzieścia milimetrów, więc to się będzie po prostu rozpruwać przez wszystkich przeciwników, których spotka, więc będzie się przyjemnie low rank w samoloty francuskie robić. M osiem L A K amerykański, H E pięćdziesiąt jeden, L A G trzy dwadzieścia trzy, D B siedem i eksperymentalny X F pięć F. Bardzo fajne samolociki. <clears throat> Należy grać pojazdami rangi trzeciej lub wyższej, era trzecia lub wyższa. I wygląda to tak. Za pierwsze pięć tysięcy punktów, które zdobędziemy, albo inaczej, jak ugramy pięć tysięcy punktów, dostajemy pierwszą skrzynkę. Potem jak dojedziemy do dwudziestu pięciu tysięcy punktów, czyli dwadzieścia tysięcy więcej, bo to jest na linii, a nie, że dodatkowo, nie, że pięć tysięcy, a potem dwadzieścia pięć tysięcy. To jest na jednej linii. Jak osiągniemy pięć tysięcy od początku eventu, to jest pierwsza skrzynka. Jak osiągniemy dwadzieścia pięć tysięcy od pierwszego eventu, to jest od początku eventu, to jest druga skrzynka, pięćdziesiąt tysięcy trzecia, sto tysięcy czwarta, dwieście tysięcy piąta, trzysta tysięcy szósta, czterysta tysięcy siódma, sześćset tysięcy ósma, osiemset tysięcy dziewiąta. Jeżeli ktoś się do czternastego listopada wyrobi, zdobywając milion punktów w grze z niewielkim modyfikatorem, proszę bardzo, jakie są modyfikatory, to jak zdobędziemy ten milion, to wpadnie nam w sumie wszystkie te dziesięć pojazdów, chyba że mamy już któreś z nich wcześniej zdobyte w jakichś innych okolicznościach albo kupione, to wtedy będzie uzupełnione to wszystko dniami premium za te milestone. Modyfikatory typowe w zależności od rangi pojazdu, era pierwsza, trzecia razy zero przecinek osiem, na randze piątej jest jeden sto procent, na randze wyższej niż piąta jest maksymalnie sto dwadzieścia procent punktów. I w zależności od trybu gry, jeżeli gramy w Realistic, to jest mnożnik, jeżeli gramy nie w Realistic, to nie ma. Na powietrznych bitwach jest plus czterdzieści procent, na bitwach ziemnych jest trzydzieści trzy procent i na bitwach morskich jest dwa i pół raza prawie więcej z założenia, więc top tier mm, morski jest atrakcyjny w tym temacie i dosyć atrakcyjny jest ground, ale na wysokich rangach. To wtedy można te mnożniki ładnie uzyskać i szybciej uzyskać te punkty. Inaczej mówiąc, jeżeli uda nam się z tych mnożników, które tu są rozpisane, uzyskać półtora razem, bo to jest powiedzmy tam złoty trzydzieści trzy razy zero przecinek dziewięć, ileś z tego wychodzi. Jak wyjdzie z tego półtora, to znaczy, że za każde dziesięć punktów w misjach tych gwiazdek, które są na podsumowaniu bitwy, ucykamy dziesięć tych gwiazdek, to do tego achievementu dostaniemy tych gwiazdek piętnaście. Więc tu opłaca się z tego skorzystać. Gdzie ja położyłem mój kre-, kre-, kreślnik, żeby to wykreślić? Dobra. Tu zamykamy, tu zamykamy, przechodzimy do kolejnego punktu. Nie chcę tego podglądu. Chcę zwykły stateczek mój, który się tu absolutnie nie liczy. Przełączam się na Niemców, przełączam się na drzewko wynalazków w wojskach naziemnych i tu, jeżeli bym miał ucykane <clears throat> i miałbym tutaj jakieś z tej czwartej rangi, z czwartej ery, z tej lewej strony drzewka sześć pojazdów, ewentualnie może któryś z tych pojazdów kupiony premium, to wtedy mógłbym sobie wyznaczyć, że chciałbym wynajdywać jakieś pojazdy, ten tutaj klikając, no niestety, klikając w research w randze piątej. I tu się pojawia po prawej stronie taki pojazd maluśki, który się nazywa Maus. I mógłbym sobie go kliknąć research i pojechać jakąś bitwę, zdobyć tam jakiekolwiek punkty, tak żeby chociaż jeden punkt doświadczenia wynajdywanego w bitwie trafił na tego Mausa.
Maus tu w tym drzewku będzie do siódmego, więc nie będzie jakoś super długo, ale jeżeli do siódmego tu w jakikolwiek sposób na tego Mausa wpykniemy chociaż jeden punkt doświadczenia, on już tu z nami zostanie i będzie go można skończyć i będzie go można używać. Więc warto sobie wpaść, warto sobie zobaczyć i wtedy można tego Mausa wynaleźć i jeździć. Są niezerowe szanse, że Maus będzie dostępny za rok w nas, na następne urodziny. To już się stało taką tradycją, że Maus trafia się na eventach i jest, i jest dostępny. Dobra, wracamy na stronę internetową. Kolejny punkt programu poza Mausem to jest dziesięć tysięcy rzadkich zestawów w sklepie dostępnych. Do siódmego listopada można kupić unikalne paczki, które prezentują się tak. Prototyp T trzydzieści cztery, Herman, German, Sherman, ale już jest wyprzedany w, tej, w tym momencie. On się wyprzedał błyskawicznie. Łódź Johna Kennedy'ego, Project jedenaście dwadzieścia cztery M L R S i niemiecka łódź. Jest kilka tych zestawów. <clears throat> Każdy z nich jest limitowany do dwóch tysięcy sztuk, więc jest to nie tylko dostępne czasowo, ale jest limitowana ilość, dlatego Herman się już skończył. Łącznie tych paczek jest dziesięć tysięcy, ale tylko po dwa tysiące każdego z rodzajów. Jak się wejdzie do sklepu, to można już tu zobaczyć, że tu już jest Herman wy-, wyczerpany, ale jeszcze jest cała masa innych pojazdów. Jeżeli chcecie prototyp T trzydzieści cztery, to trzeba się spieszyć, bo już zostało tylko sto pięćdziesiąt w tym momencie. <clears throat> Ceny są dosyć wysokie, ale uzupełniają w każdym momencie praktycznie jest premium dostępne, czy nie jest. Do tych niższych widzę, że nie jest premium dostępne. Do tych trzech nie jest premium dostępne, są tylko złote orzełki dostępne, więc to oferta jest nieco mniej atrakcyjna, zwłaszcza że to jest pięćdziesiąt euro, więc to są dosyć duże pieniądze, ale to są pojazdy, które były dostępne w różnych wersjach beta jako pierwsze i one są generalnie w tej grze już niedostępne, chyba że się właśnie jakaś tego typu oferta trafi. To to jest tak, takie coś. Kolejna rzecz to jest taka, że od siódmego, jak się skończy ta oferta specjalna, to będą wyprzedaże na inne oferty, więc tu pojawią się prawdopodobnie, tak jak mamy, <clears throat> może nie premium, ten, tu są vehicles. To są te wszystkie różne paczki inne pozostałe.
Prawdopodobnie będą poprzeceniane. Może wszystkie, może tylko niektóre. Cena prawdopodobnie będzie coś koło połowy wartości w dół. Może trzydzieści procent, ale prawdopodobnie większość będzie, albo i wszystkie, które tu są normalnie dostępne, będą za połowę ceny. Więc jest to też okazja, żeby kupić tego typu pojazdy zdecydowanie taniej. W każdym zestawie jest poza pojazdem zestaw złotych orłów. Zazwyczaj jest też konto premium na określony czas. Czasami może się zdarzyć, że jeszcze będzie jakaś naklejka dodatkowo albo dodatkowy kamuflaż. Tak jak tu mamy do X M jeden, mamy dodatkowo kamuflaż. Więc oferta będzie dosyć interesująca. I wracając do początku, do pierwszego ogłoszenia, jest to tu ta przecena. Możemy sobie wejść do gry i tu w grze jest konto premium możliwe do zakupienia. <clears throat> I to konto premium kupujemy za złote orzełki. Jest w tej chwili pięćdziesiąt procent przeceny na konto dziewięćdziesięciodniowe za dwa i pół tysiąca złotych orłów albo roczne konto za siedem i pół tysiąca złotych orłów. To jest przecena pięćdziesiąt procent i ona się generalnie nie powtórzy. Ale teraz myk w drugą stronę, jeszcze wracamy na stronę sklepu i tu są konta premium i tu jest konto premium sto osiemdziesiąt dni przecenione też pięćdziesiąt procent. A co oznacza, jak widać, że to konto sto osiemdziesięciodniowe jest warte w tej chwili tyle, co normalnie jest konto sześćdziesięciodniowe warte, więc trzy razy tyle za te same pieniądze. Więc to jest oferta, którą warto wziąć pod uwagę. Kolejny punkt programu to jest zestaw turniejów. Do wygrania w tych turniejach różnych, <coughs> które będą rozgrywane, są detale E sto, naklejki i masa złotych orłów. Tych turniejów będzie kilka. Można spokojnie się przyłączać i spróbować swoich sił. Są i w symulatorach, i w arcade'ach, i w realistic, i w mniejszych zespołach, i w większych zespołach. Jeśli wejdziemy na stronę, zlinkuję te, ten news, jak wejdziemy na stronę, to możemy sobie zobaczyć taki turniej, jak do, wygląda dokładniej. To akurat mm, turniej, w którym będzie Jak trzeci walczyć z Jakiem trzecim na jednej z mapie Eastern Europe albo Gladiators. Mm, będzie kilka rund o różnych godzinach, trzeba się zalogować, do, wygra- do wygrania jest piętnaście tysięcy złotych orłów. Więc może warto skorzystać, może nie.
Do wyboru, do koloru tych turniejów jest masa. To to jest kolejny punkt programu do wykreślenia i zostało nam najciekawsze, czyli easter egg w postaci halloweenowego garażu. Halloweenowego, co ja gadam. Świ- odświętnego garażu. E, wróćmy do zwykłego wyglądu i do moich um, Brytyjczyków, bo ja gram Brytyjczykami. Jesteśmy sobie w garażu i możemy sobie zobaczyć tu kilka różnych fajnych rzeczy. Po pierwsze tu masa ozdobników, cały czas sztuczne ognie i inne ciekawe rzeczy. E, czołgi strzelają konfetti i w ogóle. Ale tu mamy z boku takiego ludka. Jak sobie go klikniemy, to możemy sobie obejrzeć ten garaż w trybie pierwszej osoby. Jest to w ogóle wyjątkowa sytuacja. Prawdopodobnie to nie zostanie, chociaż fajnie by było, gdyby to zostawili i po y, całym tym evencie można było sobie tak poglądać. Generalnie ci, co mają karty Nvidii, mają możliwość ustawienia sobie kamery w garażu dosyć swobodnie, o ile są na Windowsie. Na innych platformach to nie działa tak dobrze, na Linuxie w ogóle to nie jest zaimplementowane jeszcze przynajmniej. Może to się zmieni. Ustawiając sobie kamerę, to można sobie ustawić tak, jak się chce tak naprawdę. Ale mogliby to zostawić dla tych wszystkich, którzy nie mają te, tego i można sobie tu pozwiedzać. Z ciekawostek, które tu mamy, to jest wielki urodzinowy tort z czołgami, z samolotami, ze statkami, z racami pod y, plandeką namiotu, więc jest bardzo wesoło. Jak się odejdzie za daleko, to wracamy do głównego ekranu. Tu mamy Secret Documents, tu mamy Stalinium. Można wejść na tę wieżę i pozwiedzać, ale nie to chcę wam pokazać. Tylko wrócić tu gdzieś na początek. Tu jak się trafi lepsza pogoda w hangarze, to tu jest jakaś ciekawa mapa. Być może będzie jakaś mapa z tego później do gry, kto go tam wie. <clears throat> Tu są dwa bugi w tym hangarze. Po pierwsze, tu kończy się taśma, ale słupek wylądował w nieodpowiednim miejscu. I po drugie, tam jest jeszcze w powietrzu fruwający taki pypek. Któryś z takich pypków, które tu są odpowiedniki do tych słupków. Pewnie tu też jest gdzieś słupek schowany i wyfrunęło to gdzieś i nie, nie działa tak, jak powinno. Tu są schowane w garażu pojazdy, które ma się w linii normalnie, więc można sobie je obejrzeć i one będą z odpowiednimi kamuflażami i dekoracjami. Ale tu mamy zestaw pojazdów, które były używane na eventach z okazji tego Prima Aprilis.
I tu mamy dmuchany czołg, który był z czterema rowerami w środku i strzelał ziemniakami. I widać, lufa mu się rusza od wiatru. Mało tego, te, ten czołg dmuchany teraz jeździ w hangarze jako tutaj ten czołg przejeżdżający, więc co jakiś czas jest. Z innego eventu, którego ja nie pamiętam, co tam, gdzie tam i jak tam był tego typu opancerzony pojazd. Prawdopodobnie było to przed testami ery. Były mechy, które się składały z różnych wieżyczek i komponentów czołgów różnych nacji, więc można rozpoznać tu na przykład, że wieżyczka z Kiwi dwa jest i do tego przyczepione jakieś mniejsze inne wieżyczki. Później był event taki futurystyczny, to są pancerze, które potrafiły być przezroczyste na tych czołgach futurystycznych. I najświeższy event, który się odbywał z okazji Duny. E, tu mamy Arrakis, to jest harkoneński czołg w tym momencie. Tu możemy sobie jeszcze podejść i zobaczyć jakieś podium i spróbować podejść tu gdzieś bliżej, ale jak wyjdziemy za daleko, to się pojawia informacja: wracaj na pole bitwy. Jak nie zdążysz, to wrócisz po prostu do hangaru. E, podobnie mamy w hangarze lotniczym. Hangar morski lotniczy się nie liczy, ale hangar morski, hangar zwykły lotniczy się liczy i tu mamy różne ciekawe rzeczy znów. I znowu, jak znajdziemy naszego ludka i go klikniemy, to można zwiedzać w trybie pierwszoosobowym. Zobaczyć tu jakieś ciasteczka z gajdzinem, butelki szampana z gajdzinem też tu są, slinte. Można znów zobaczyć tort w lepszym świetle być może i co tam w środku jest. <clears throat> I pooglądać znowu pojazdy latające, które brały udział w różnych eventach prima aprilisowych. Mamy U F O, mamy takie dwa drony jednoosobowe, które służyły do obrony stacji kosmicznej, bo była bitwa totalnie w kosmosie i broniło się stacji kosmicznej. Z eventu, który cały czas w reklamach nawraca, jest kaczucha, którą latał pilot niedźwiedź i to są te wszystkie fajne latadła ostatnie. I najstarszy event, który był My Little Pony, latające z tęczami i różnymi innymi fajnymi rzeczami. I na koniec mamy oczywiście dostępny hangar, <clears throat> hangar port morski i tu są znów widoczne rzeczy, masa różnych ozdobników, dziesiątki, nie dziesiątki można pooglądać. I tu znowu jest ludek, który jest schowany tu przy transparencie z dziesiątymi urodzinami. Trudno go zobaczyć, ale jak się go sklika, to znowu pierwsza osoba, unikalna możliwość zobaczenia w którąś stronę, w którą wcześniej nie oglądaliśmy.
I tu jest największy teren do biegania. Sterowanie tym ludkiem jest w S A D. Shift powoduje, że można biegać, więc jest taka możliwość. I tu są jeszcze dwa fajne okręty, które były dostępne też w ramach specjalnych eventów, <clears throat> co może nam dać okazję do namówienia wreszcie do wprowadzenia brakujących statków, które już w World of Warships są, mianowicie okręty podwodne. Na początek żaglówka piracka, taka maluśka. Można sobie było takimi pływać w swoim czasie, też bardzo przyjemnie. Mogliby to spróbować wprowadzić też w ramach jakiegoś trybu. No i oczywiście łodzie podwodne były dostępne, więc wreszcie bomby głębinowe by się do czegoś przydały tak naprawdę, poza niszczeniem statków w jakichś totalnie krytycznych sytuacjach. To mamy tu łodzie podwodne, które pracowały i w jakiś sposób to działało. Więc tak to się wszystko prezentuje. Mamy te urodziny. I tyle, jeśli chodzi o te wszystkie wiadomości, które są do przekazania z okazji urodzin, więc uzbierało się tego dużo na jeden post, a teraz lecimy grindować, bo czas jest ograniczony i trzeba trochę tych punktów pozdobywać. Do zobaczenia, na razie.